Cześć, witajcie. Prezentujemy wzmacniacz firmy Ampeg BA108. Wzmacniacz ma 20 W i 8-calowy głośnik. Bardzo prosta konstrukcja, wzmacniacz combo, przełączany gain, minus 15 dB dla aktywnych gitar, głośność, trzypunktowa korekcja, bas, środek i góra. I dodatkowo mamy możliwość podłączenia zewnętrznego urządzenia, AUX, level, głośność tego urządzenia. Bardzo przydatna sprawa przy ćwiczeniu. Można podłączyć telefon, cokolwiek się chce, bo w zasadzie do ćwiczenia ten wzmacniacz jest stworzony. Dodatkowo słuchawkowe wyjście na małego jacka. Można to wszystko robić też na słuchawkach wieczorem. Nie nękać sąsiadów i rodziny, bo wzmacniacz wbrew pozorom nie jest wcale taki cichy. Spróbuję teraz dodać dołu. Odrobinkę góry. I moim zdaniem to jest klasyka brzmienia Ampeg w wersji mikro.